Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie.
Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu. Czego uczy nas Nazaret? Czego uczy nas święta rodzina? To są pytania, które dzisiaj sobie zadajemy i chcemy na nie odpowiedzieć w kontekście przede wszystkim obecności Pana Boga w naszym życiu. Bo przecież to Pan Bóg jest początkiem i finałem naszego życia. I dobrze jest przypominać sobie o tym, dlatego że chodząc po tym świecie, czasami rzeczywiście zapominamy o tym, co jest pierwsze, drugie i trzecie, co jest najważniejsze w naszym życiu, a co jest drugorzędne. I bardzo często bywa tak, że tak się pogubimy, tak się pogubimy, że zapominamy tej drogi, skąd wyszliśmy i gdzie, dokąd idziemy. I między innymi te drogi współczesnej rodziny są czasami tak bardzo mocno poplątane, ponieważ wielu ludzi zapomina o jednej bardzo istotnej rzeczy, że twórcą rodziny jest sam Bóg.
I dzisiejsze drugie czytanie, które przypomniało nam o tym, że jesteśmy naprawdę dziećmi Bożymi, przypomina nam o tym, że Bóg tak wypełnił ten świat swoją obecnością, że chciał, aby wszyscy ludzie na ziemi tworzyli jedną rodzinę. I zresztą modlimy się o tę jedność nieustannie, można powiedzieć, cały czas. Zresztą Pan Jezus, jedna z najważniejszych modlitw przed Jego śmiercią, to było w Wieczerniku, modlił się właśnie o jedność. A więc jest coś na rzeczy, o co powinniśmy naprawdę bardzo walczyć. Myślę tutaj przede wszystkim o jedność między nami, po to, żeby być w jedności z Panem Bogiem. Kiedy małżonkowie przystępują do sakramentu małżeństwa, między innymi jest ta modlitwa o Stworzycielu Duchu przyjdź. Modlitwa, która jest naprawdę bardzo istotna i bardzo ważna, ponieważ właśnie dzięki łasce Ducha Świętego mogą małżonkowie otrzymać dar, który jest związany z tym sakramentem. Wielu ludzi do dzisiaj, żyjąc nawet w sakramencie małżeństwa, nie wie, jaki dar posiada w swoim sercu. O ile każdy z nas wie, że przez sakrament Chrztu Świętego otrzymujemy łaskę odpuszczenia grzechu pierworodnego. Wiemy, że w sakramencie pokuty zostają nam odpuszczone grzechy, po Chrzcie Świętym odpuszczone. Wiemy, że poprzez sakrament namaszczenia chorych łączymy swoje cierpienia z cierpieniami Pana Jezusa. A jaką konkretną łaskę otrzymuje człowiek w sakramencie małżeństwa? No może jeszcze przypomnę, że w sakramencie kapłaństwa otrzymałem wraz z księdzem Piotrem i wszystkimi kapłanami, otrzymaliśmy łaskę sprawowania sakramentów świętych. Nie my uczyniliśmy Panu Bogu łaskę, tylko On daje nam łaskę sprawowania sakramentów świętych. No ale wróćmy do sakramentu małżeństwa. Sakrament małżeństwa, znak widzialny to są ślubujący sobie małżonkowie. Natomiast jaki jest znak niewidzialny, jaka jest łaska, jaki jest dar nadprzyrodzony? Wszyscy małżonkowie, którzy przyjęli w sposób ważny sakrament małżeństwa, wszyscy otrzymają łaskę miłości nadprzyrodzonej. Wielu, kiedy tak mówię czasami z rozmaitymi ludźmi w czasie, zwłaszcza w czasie wizyty duszpasterskiej, wtedy mówią: proszę księdza, ale ja nie czuję, żebym otrzymała lub otrzymał łaskę sakramentu, właśnie łaskę miłości nadprzyrodzonej. Bo jestem niecierpliwy, jestem niecierpliwa, jestem kłótliwy, kłótliwa i tak dalej, i tak dalej.
Przypomnę, i tutaj zachęcam do tego, żeby właśnie dzisiaj, w tym kontekście tej Niedzieli Świętej Rodziny, przypomnieć sobie właśnie, jaką łaskę wy, ludzie, którzy przyjęliście sakrament małżeństwa, otrzymaliście. Święty Paweł w liście do Koryntian bardzo jasno o tym przypomina. Zresztą proszę się nie dziwić, że właśnie ten fragment z listu do Koryntian jest bardzo często czytany właśnie w czasie udzielania sakramentu małżeństwa. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. 13 rozdział listu świętego Pawła do Koryntian, pierwszy list do świętego Pawła. I przypominam właśnie to po to, żeby przede wszystkim uświadomić sobie, że ta łaska we mnie jest. Zresztą wszystkie łaski, które otrzymujemy od Pana Boga, Pan Bóg, jeżeli je daje, to ich nie odbiera. To człowiek niestety poprzez grzech, poprzez odrzucanie tej łaski odchodzi od Pana Boga, odchodzi od tych łask. I to jest ważne przypomnienie, bo czasami niektórzy mówią, że Pan Bóg mi nie dał takiej łaski. Dlaczego posądzać Pana Boga o skąpstwo? Pan Bóg jest bardzo hojny. Jeśli Go prosisz o łaskę, to On już czeka, bo On czeka już nawet, można powiedzieć, na brzegu Twoich warg już czeka, co Ty wypowiesz. Bo Pan Bóg bardzo szanuje moją wolność. I dlatego też w imię tej wolności mówi, co Ty chcesz. Jeżeli prosisz Go o tę łaskę w czasie sakramentu małżeństwa, to On tę łaskę w sposób sakramentalny, czyli pewny w 100% daje na pewno. Problem polega na tym, że wielu ludzi albo nie rozwija, albo nie chce rozwijać tej łaski. I bardzo często najpierw idzie w kąt wspólna modlitwa. Bardzo wielu ludzi, w ogóle żyjąc naprawdę wiele lat w sakramencie małżeństwa, w ogóle nie podejmuje wspólnej modlitwy. A w jaki sposób może ta łaska działać was wdwoje, jeśli nie ma wspólnej modlitwy? Ale załóżmy, tak było w mojej rodzinie, że modliliśmy się razem. Najpierw rodzice modlili się pewnie sami, potem myśmy, jak urodziliśmy się, modliliśmy się wspólnie. I to jest coś, co jest bardzo istotne w naszym życiu, dlatego że człowiek wtedy może rozwijać się we wspólnocie. Nie jest Zosią samosią, nie sam sobie po swojemu idzie w małżeństwie. Bo wiemy doskonale, że tak jak czasami rozmawiacie i mówicie, że nie da się iść pojedynczo w sakramencie, który jest przeznaczony dla dwojga osób. Może inaczej, da się, tylko jest bardzo ciężko. I to jest tak jak w zaprzęgu, dwa konie, prawda? I czasami jest tak, że rzeczywiście jeden koń jakby się troszeczkę migał od ciągnienia. Więc dlatego też pamiętajmy, że jest coś takiego, o czym Pan Bóg, co Pan Bóg zaplanował, żeby we wspólnocie wiary chwalić Pana Boga właśnie w tym miejscu, gdzie jesteście. Myślę oczywiście o sakramencie małżeństwa, także i w kontekście dzisiejszego fragmentu z Psalmu 84. Psalmista zachęca nas do takiej modlitwy. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Jeśli pierwszym punktem życia w sakramencie małżeństwa nie będzie uwielbienie Boga, chwała Pana Boga, to boję się bardzo o to, jaki ma sens i cel sakrament małżeństwa. To samo odnoszę do sakramentu kapłaństwa. Jeśli bym tylko szedł tylko w kierunku tego, że ja jestem najważniejszy albo wszystko to, co robię, musi być ekstra i tak dalej. Nie. Pierwszym punktem i sakramentu kapłaństwa, i sakramentu małżeństwa musi być uwielbienie Pana Boga. Jeśli nie ma uwielbienia Pana Boga, to jest bardzo ciężko. I wiem, i widzę, i słucham, i rozmawiam na ten temat z wieloma małżeństwami i w kontekście całego mojego doświadczenia duszpasterskiego mogę to z całą siłą potwierdzić. I wielu ludzi wtedy mówi, no dobrze, no ale jak to zacząć? Proszę mi wierzyć, że trzeba zacząć od najprostszych rzeczy. Jeśli się nigdy nie modliliście razem w małżeństwie, w rodzinie, zacznijcie od prostej, najprostszej modlitwy. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, chwała Ojcu. Proszę mi wierzyć, że jeżeli z wiarą będziecie się modlić, to Bóg będzie czynił cuda. Jeżeli jeszcze do tego dodacie w swoim sercu, może nawet i wspólnie wypowiedzcie to, czynimy to i chcemy to czynić, to wszystko, co robimy tutaj na ziemi. Chcemy to czynić, by Ciebie, Boże, uwielbić, oddać Ci cześć i chwałę, to wtedy wypełniamy prawdziwie wolę Pana Boga. Bo po co my istniejemy tutaj na ziemi? Po co? No po to, żeby zjeść, ubrać się, czy coś dobrego wypełnić tutaj na ziemi. Owszem, to jest w jakiejś mierze dobre zadanie, ale nie najważniejsze. No ktoś by mógł powiedzieć, no my tutaj o chlebie, a ksiądz o niebie. No właśnie. A czy ja mam mówić tylko i wyłącznie o chlebie, o tym, co jest tutaj na ziemi? Pan Jacek Kaczmarski to jest ten artysta, który śpiewał o murach, które runą i rzeczywiście, tak jak pamiętamy, runęły. Między innymi śpiewał tak. To widok najzwyklejszy na świecie, ojciec, matka, dziecię. A cud to prawdziwy, że na ich widok każdy poczuł, że za mało kocha. I właśnie teraz będzie trochę o niebie. Czy patrząc na rodzinę Jezusa, Maryi i Józefa, zadałeś sobie pytanie, że za mało kochasz?
Bo jeśli ta tajemnica wcielenia Chrystusa nie zrobiła na tobie żadnego wrażenia duchowego, bo to takie uczuciowe, proszę bardzo, to bardzo często przemija. Ale jeśli nie wyrzeźbiła w twoim sercu pytania, czy ja za mało kocham, to znaczy, że gdzieś twoje serce jest dalej gdzieś tak bardzo mocno zatwardziałe. I że bardziej zaczynasz myśleć o tym, co tutaj na ziemi, a nie o tym, co jest w niebie. Ja już mówiłem o tym, ale teraz znowu przeczytałem, że w Oksfordzie mniej więcej od 2008 roku nie ma już mowy o tym, żeby było Boże Narodzenie. Jest zimowy festiwal światła. Tak właśnie tak chce wielu ludzi sprowadzić tę tajemnicę na ziemię. A my nie dajmy się. My dalej patrzmy na Jezusa, Maryję i Józefa, na tę rodzinę, która jest rodziną Bożą, która ciągle przypomina nam o tym, że nawet jeżeli oskarża nas jakiś grzech, to mamy przystęp do Jezusa Chrystusa, który stał się człowiekiem, aby mnie i ciebie zbawić. Także poprzez rodzinę. I dzisiaj myślę, że każdy z nas przede wszystkim powinien podziękować za rodzinę. Nasze Sanktuarium Opatrzności Bożej budujemy przede wszystkim właśnie w taką myślą. Dziękujemy Bożej Opatrzności i zawierzamy. I dzisiaj w czasie tej Eucharystii chciałbym taką intencję także podjąć. Dziękujemy za wszystkie rodziny, i te, które są bardzo piękne od strony duchowej, i te, które są gdzieś bardzo mocno poranione, rozbite. Za wszystkie te rodziny dziękujemy Panu Bogu i zawierzamy, aby ci, którzy są święci, by byli jeszcze bardziej świętymi, by byli jeszcze większymi apostołami. Ci, którzy nie są świętymi, by nawrócili się. Nawrócili się w imię Jezusa Chrystusa, bo tylko On może nas zaprosić do tej miłości, która jest taką miłością, która pozwoli nam mieszkać w domu Pana i jednocześnie wielbić Go. Niech Matka Najświętsza będzie naszą piękną orędowniczką, bo ona nieustannie wstawia się za nami. I dobrze by było, aby to, co ślubują małżonkowie, miłość, wierność i uczciwość małżeńską, wykonali najpiękniej, jak tylko mogą, właśnie by oddać cześć i chwałę Panu Bogu, a nie sobie.